Cześć, z tej strony Krzysztof Sosnowski. W poprzednim filmie pokazałem podstawy administracji w Zoho C R M. Dzisiaj czas na kolejny krok, automatyzację, czyli workflowy. Czym właściwie są workflowy? Inaczej je można nazwać przepływami prac, regułami przepływu prac. Mówią one systemowi, jeśli coś się wydarzy, to ma system zrobić określoną czynność. Workflow można zautomatyzować te czynności od standardowej wysyłki maila, zmiany pola czy utworzenia nowego rekordu po dużo bardziej skomplikowane scenariusze biznesowe, takie jak tworzenie umów, wysyłka faktur, integracja z systemami zewnętrznymi. Jak buduje się workflowy? Musisz odpowiedzieć sobie na trzy podstawowe pytania. Kiedy ma się coś stać? Czy zawsze? Przy jakich warunkach? I ostatnie pytanie, co ma się stać? Czyli wybierasz zdarzenia, ustalasz warunki i definiujesz akcje, które C R M ma wykonać. Dzięki temu system sam robi to, co normalnie zajmowałoby czas pracownikom. W tym filmie pokażę Ci trzy praktyczne przykłady automatyzacji, które naprawdę robią różnicę w codziennej pracy. Zostań do końca, bo ostatnia automatyzacja to coś w stylu małego mini systemu S L A, czyli mechanizmu, który sam eskaluje leady, gdy ktoś o nich zapomni. Zaczynajmy. Pierwszy przykład to prosta automatyzacja, reakcja na nowego leada. Chcemy, aby system utworzył połączenie do wykonania w momencie, kiedy ten lead powstanie. Teraz przeniesiemy się na widok systemu. Przed nami ekran, w którym tworzymy reguły przepływu pracy. Aby dodać nową regułę, wystarczy kliknąć niebieski przycisk Utwórz nową regułę, po angielsku New Rule. Pojawia nam się okno, w którym musimy wybrać, z którego modułu będzie dotyczył ten workflow. W naszym scenariuszu jest moduł namiary. Możemy nazwać regułę połączenie dla nowego leada. Zachęcam też, żeby dodawać jakieś opisy dla reguł w celu późniejszego i szybszej identyfikacji danych reguł. Na ten moment nie będziemy dodawać. Klikamy następne. Teraz musimy sobie odpowiedzieć na pierwsze pytanie. Kiedy? Kiedy ma dana czynność się wykonać? Mamy różne opcje do wyboru. Teraz nas interesują opcja zapisz akcję oraz utwórz. Oprócz tej zapisz akcji możemy wybrać, żeby się dana reguła uruchamiała zawsze przy utworzeniu i edy- lub edycji. Przy edycji, edycji konkretnego pola bądź konkretnej sekcji.
My chcemy, żeby reguła się wykonywała przy stworzeniu nowego leada. Drugim bardzo ważnym pytaniem jest, kiedy ma coś się stać, czyli inaczej zwane warunkami. Na ten moment my chcemy, aby ta reguła się wykonywała dla wszystkich leadów. Mamy już odpowiedziane na dwa pytania. Możemy zaplanować działania stałe, czyli te, które się ma wykonać od razu w momencie uruchomienia reguły, bądź i możemy zaplanować sobie jakieś działania na godzinę przed, tydzień przed, za rok, jeżeli coś ma się stać, za miesiąc, za dwa miesiące. Możemy sobie zaplanować następny krok. Akcję do wyboru mamy takie same, które wykonują się od razu. W opcjach akcji mamy aktualizację pola, przypisanie właściciela, dodanie znaczników, powiadomienie mailowe, działanie, utworzenie rekordu, powiązanego rekordu, webhooki i funkcje. Interesuje mnie w tej chwili działanie, zaplanuj połączenie. Połączenie będzie wychodzące, zaplanowane, data wyzwolenia, czyli kiedy ma być początek rozmowy. Data wyzwolenia to jest chwila, w której lead się utworzył. My chcemy na następny dzień dać. Możemy też na następną godzinę, parę minut później coś wykonać. Na ten moment chciałbym, żeby było następnego dnia. O której godzinie mamy mieć połączenie? Połączenie ja bym chciał zrobić nowy czas o godzinie dziewiątej, czyli wszystkie połączenia, które będzie miał zaplanowany handlowiec, będą na następny dzień na godzinę dziewiątą. Właścicielem połączenia chciałbym, aby był nie użytkownik, ale chcę się odwołać do namiaru właściciela. Jeżeli będziemy w przyszłości mieli jakieś reguły, które automatycznie będą przydzielały nowe leady pod odpowiedniego handlowca, wtedy nowe połączenie będzie tworzyło się właśnie dla tego handlowca, do którego jest przypisany lead. Możemy ustawiać też inne opcje, jak cele rozmowy. Dla testów nie będę tutaj, wybiorę pierwszą lepszą opcję. Plan połączenia może być pierwszy. Możemy też dodawać wiele innych pól, które byśmy mieli na module. Na ten moment nie chcę nic dodawać, więc klikamy zapisz.
Mamy odpowiedziane trzy y, pytania. Kiedy ma coś się stać? Przy jakich warunkach? Oraz co ma się stać? No i robimy zapisz. Brawo. Kilka kliknięć, parę chwil i mamy już utworzenia, utworzoną nową regułę. Teraz ją przetestujmy. Przechodzę na kartę namiarów. Tworzę pierwszy namiar. Muszę uzupełniać pola obowiązkowe. Niech będzie firma A B C i nazwisko Kowalski. Innych nie mam tutaj obowiązkowych pól, więc zostawię to. Zapisałem i już widzimy, że po lewej stronie utworzyło nam się rozmowa. Rozmowa z Kowalskim zaplanowana na dzień jutrzejszy na godzinę dziewiątą. Brawo. To była pierwsza funkcjonalność, którą chciałem pokazać. Drugi przykład dotyczy spotkań. Chcemy, żeby po oznaczeniu spotkania jako ukończone C R M sam wysłał klientowi podziękowanie i jednocześnie utworzył zadanie dla pracownika, aby przygotował sprawozdanie ze spotkania. W ten sposób mamy automatycznie zamknięty temat po stronie klienta i jednocześnie dopilnowane działania wewnętrzne. Przenieśmy się do ekranu tworzenia drugiej funkcjonalności. Wybieramy moduł, z którego musi wyjść funkcjonalność, czyli spotkania. Nazwijmy tę regułę powiadomienie po spotkaniu. Teraz interesuje nas akcja edytuj konkretne pole jak status spotkania i my chcemy, żeby było tylko w momencie, kiedy zaznaczymy status jako ukończone. Musimy też zaznaczyć jeszcze, żeby było powtarzane, tak na wszelki wypadek. Znowu wybieramy dla wszystkich i w tym momencie odpowiedzieliśmy na dwa pytania. Kiedy? Przy jakich warunkach? Jeżeli byśmy w pierwszym pytaniu, kiedy, zrobili tylko na dowolną wartość, Tutaj musielibyśmy e, zaznaczyć, żeby status spotkania e, zmienił się w momencie, kiedy jest ukończone. Dzięki temu też później możemy dodawać kolejne warunki, które obsłużą nam inne schematy biznesowe. Typu jeżeli spotkanie będzie anulowane, jeżeli spotkanie będzie przełożone, to następnie możemy też inne akcje pod te warunki przypisać. My chcemy w pierwszej kolejności wysłać powiadomienie. Powiadomienie do kogo to powiadomienie ma wyjść, czyli my chcemy z modułu namiarów, bo spotkanie jest z namiarem, w naszym przypadku wyszło na adres e-mail z pola adres e-mail. Wybieramy szablon. Szablon utworzyłem już z spotkania, więc wystarczy, że go podpiąć. Szablon pokażę na innych kursach. Mamy już podpięty szablon i ode mnie będzie wysyłany. Odpowiedź też do mnie będzie przesyłana. Robię zapisz i powiąż. Dalej chcieliśmy, żeby utworzyło się nowe zadanie. Temat zadania będzie przygotuj podsumowanie spotkania na następny dzień. Status ma być nierozpoczęte jeszcze zadanie. Priorytet możemy ustawić na normalny. Właścicielem zadania w tym momencie będę ja. Zapisz i gotowe. W kilku krokach mamy zrobioną drugą naszą automatyzację, która naprawdę pozwoli zaoszczędzić mnóstwo czasu. Trzeci przykład to coś, co szczególnie docenią menadżerowie. Załóżmy, że mamy leada ze statusem nowy i nikt się nim nie zajął przez trzy dni. Wtedy C R M automatycznie oznaczy go tagiem pilny, przypisze do menadżera i zmieni priorytet. Dzięki temu żaden lead nie przepada, a handlowcy wiedzą, że system patrzy im na ręce. Utwórzmy trzecią regułę. Wybieramy moduł namiary. Reguła przepływu pracy będzie nazywała się hmm, Niech będzie S L A lead. Teraz nas interesują reguła oparta o datę. Możemy wybierać każde pole, które ma typu data, ale też pola takie systemowe, jak czas utworzenia. Określ datę wykonania. Bierzemy, nie mamy możliwości wybrania trzech dni, jak w naszym przypadku, więc bierzemy dostosowany trzy dni po utworzeniu leada ma coś się natychmiast wydarzyć. Oczywiście ta akcja będzie jednorazowa. Teraz musimy określić warunki. Czyli niech będzie stan jest nowy. Chcemy dodać tag, czyli znacznik, który określi nam, że jest pilny. Może wybierzmy sobie kolor właśnie tak czerwony chciałem, aby podkreślić charakter go. Dalej chciałem przypisać właściciela. Możemy wybrać różne role lub z pola użytkownika. Wybiorę hmm, przykładową osobę menadżera, który byłby działu sprzedaży. Trzecią akcją, którą będziemy robić, będzie zmiana pola stan pilny. Określamy, wybieramy pole stan i piszemy nową wartość pilny. Dzięki tak prostej regule przepływu pracy mamy tak jakby małe S L A, czyli jeżeli przez trzy dni od momentu utworzenia nowego namiaru status dalej będzie nowy, wtedy zaktualizuje się pole, stan na pilny, przypisze się menadżer działu sprzedaży oraz dodamy znacznik jako pilny. Robimy zapisz. To były trzy przykłady lekko zaawansowanych automatyzacji w Zoho C R M. Możesz je bez problemu stworzyć samemu. W bardziej zaawansowanych sytuacjach trzeba posłużyć się webhookami lub funkcjami. W funkcji można spełniać prawie każdy scenariusz biznesowy, który znajduje się u Ciebie w firmie.
Jak widzisz, workflowy nie tylko ułatwiają pracę handlowcom, użytkownikom systemu, ale też podnoszą jakość obsługi klientów i zabezpieczają firmę przed stratą potencjalnych klientów. Reguły przepływu pracy to tylko jedna z części układanki Zoho. Zoho pozwala też dużo więcej, na przykład raportować, analizować, integrować się z innymi systemami. O tym postaram Ci się opowiedzieć w kolejnych odcinkach. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, proszę, zostaw subskrypcję i polubienie. To bardzo pomaga w rozwoju kanału i daje mi motywację, żeby tworzyć kolejne materiały. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.